Jak Ula Chincz poznała swojego męża? Pierwszy raz spotkali się w klubie gejowskim. Jak wyglądało spotkanie pary? O wszystkim gwiazda opowiedziała Izie Janachowskiej. Ula Chincz jest jedną z bardziej lubianych dziennikarek. Pozytywna energia, która drzemie w każdym jej geście czy słowie, wprawia widzów w dobre samopoczucie. Choć ostatnio rzadziej pojawia się w telewizji, jest bardzo aktywna na swoim kanale na YouTube Ula Pedantula. Profil skierowała głównie do kobiet. W filmikach porusza tematy dotyczące związków, jak i obowiązków domowych. Jej kanał obserwuje ponad 260 tysięcy osób. Ostatnio zrobiło się o niej głośniej, a to za sprawą ciąży. Już wkrótce, bo na przełomie grudnia i stycznia, na świecie pojawi się jej drugi syn, dla którego wybrała imię Robert. Ula Chincz opowiedziała o tym, jak poznała męża. Dziennikarka rzadko porusza kwestie związane z jej życiem prywatnym. Na profilu na Instagramie dodaje zdjęcia, na których widoczny jest jej 11-letni syn, ale o ujęcia z jej mężem jest znacznie trudniej. Dopiero w dniu 14. rocznicy ślubu, która miała miejsce 20 maja, pokazała, jak wygląda Sławomir Chincz. Kim jest mąż Sławomir Chincz? Znak zapytania. Sławomir Chincz, mąż Uli, nie jest związany z show biznesem. Zajmuje się branżą związaną z nowymi technologiami, lecz jak sama przyznała, wykonuje bardzo kreatywną pracę. Z niecierpliwością czekamy na informację o pojawieniu się małego Roberta na świecie, a szczęśliwym przyszłym rodzicom raz jeszcze składamy gratulacje.